Cześć Janko, witajcie w tym bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już w dwudziestym pierwszym odcineczku na serii Na Polskiej Wsi. A na samym wstępie zostawcie piętnaście łapek w górę, to będzie kolejny film. I kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech zasubskrybuje, bo lecimy po czterysta subskrypcji do końca marca, więc tak. I napiszcie hashtag, hashtag, hashtagiem dzisiejszego odcinka będzie Ursus, a ja wam przypnę serduszko i tak. I wpadajcie na grupę na Discordzie, która jest w opisie i co? I co w kolei w tym odcinku będziemy robić? sześćdziesiątka stoi, to stoi, ale, ale musimy iść najpierw do stodoły, bo w stodole odczepiliśmy... Aha, okej. Eee, nie wiem dlaczego, ale muszę zrobić tak, więc tak. Eee, odpalamy Władka. I gdzie tu tego Władka postawić? Bo nie wiem, gdzie tego Władka tak naprawdę postawić, ale chyba postawimy go za stodołu, więc jedziemy za stodołę, bo nie ma na przodzie podwórka gdzie go postawić, więc postawimy go za stodołą, żeby nie przeszkadzał. Więc tak, yy, dobra, tutaj go postawimy. Teraz wsiadamy do sześćdziesiątki, tylko włączę to ręczne zaczepianie. Wsiadamy do sześćdziesiąteczki i odczepiliśmy sadzarkę, odczepiliśmy. Odpalamy. Czekajcie. Dobra, e, odpaliliśmy teraz i jedziemy. Ja pi-, dobra, nie. Myślałem, że przyjedziemy przez, przez ten silos, ale jednak nie przyjechaliśmy, ale dobra. Ja pierdzielę, tego, tego nie było. Tego nie widzieliście jakby co, więc tak. E, czekajcie. E, dobra, jedziemy i co? E, jedziemy do tyłu, ruszamy i podczepiamy teraz pająka. Naszą przetrząsarkę. Naszego pajączka to... Ale te, ten pajączek jest zielony, fajny. Dobra, teraz wałek. Wałek. Wałek jest. Podnosimy, podno... Jest pod ten, dobra. E, jest, dobra, jedziemy na naszą łąkę, którą w poprzednim odcinku skosiliśmy, więc tak. Nic nie jedzie, nic, dobra, jedziemy. Jedziemy na naszą łąkę. Mam nadzieję, że się w tym odcinku nic nie stanie, więc tak. E, sześćdziesiątką jedziemy, dlaczego nie ruskim?
E, jak mogliście zauważyć w tamtym odcinku, nasz T dwadzieścia pięć, nasz kochany Władziu, nie dawał sobie rady. Kopał się z kosiarką, więc mówię, to jak z kosiarką nie da rady, to z przetrząsarką też nie da rady, więc uczepiłem sześćdziesiątkę. Mówię, dobra, sześćdziesiątkę uczepię i ten. I, i sześćdziesiątką pojedziemy, bo sześćdziesiątka na pewno da radę. Więc co? Podno, więc tak, opuszczamy. I co? I jedziemy już. Ale tu fajnie. Ale to fajnie robi, więc tak. Eee, mówię, sześćdziesiątkę uczepię, bo Ursusa dziewięćset dwanaście nie będę czepiał z racji tego, że... Że... Co nie, że po prostu za duży ten Ursus byłby do tej przetrząsarki i by tak ładnie nie wyglądał z tą przetrząsarką jak ta sześćdziesiątka, patrzcie. Patrzcie, jak ta sześćdziesiątka ładnie wygląda z tą przetrząsarką. Fajnie. Aha. Tu chyba byśmy... Tu chyba byśmy musieli grać na biegach, dobra. Włączymy biegi. O, i od razu na biegach. E, lepiej się to robi. Więc tak. Co? E, w, w tam w sumie... Może Władkiem też by było lepiej kosić na biegach. Może Władek by dawał, w, w, ale to już mówiłem w poprzednim odcinku. O tych, że Władek dawałby radę może na biegach, może nie, ale dobra. E, mam nadzieję, że zatankowałem Ursusa. Mam nadzieję, że starczy paliwa do tego Ursusa, bo nie sprawdzałem poza odcinkiem, ile było e, ropy w tym Ursusie. Maski nie otwierałem, ale powinienem, ale mam nadzieję, że starczy, bo kolejny, bo trzeciego odcinka to już trochę tak średnio, żeby zabrakło paliwa, bo zabrakło, zabrakło nam paliwa w sadzeniu ziemniaków i talerzowaniu, więc to tak średnio by, by było, żeby po, po raz w trze-, po raz w trzecim odcinku nam zabrakło paliwa, ale jak to mówią, do trzech razy sztuka. Więc tak, yy, ale tu szybko nam idzie.
Szybko to idzie trochę nam. Tutaj będzie siano, więc tak. E, tutaj trochę nam siano. Myślę, że przetrząsarka idzie jakoś fajnie, mam nadzieję. Ale z tej przetrząsarki jestem zadowolony, bo przetrząsarka się nam spisuje ładnie. Ale no niestety jak będzie więcej pól, w sumie łąk, no to będziemy musieli na pewno kupić jakąś większą przetrząsarkę już do naszego Ursusa. Ursusika, więc, więc, więc będzie fajnie. Tak nie będzie, ale myślę, że kiedy to nadejdzie, no to trochę zejdzie czasu, więc na pewno będzie to przetrząsarka jeszcze w następnym sezonie, a w kolei, a jeszcze w następnym, no to nie wiadomo, bo być może będzie więcej łąk, może będzie jedna łąka, czyli ta, może będzie to łąkę złożymy, a będzie na innym polu i za-, zasiejemy. Nie wiadomo, ale się okaże w przyszłości. Jak na razie żyjemy. Teraz to jest teraz, potem będzie potem, więc tak. Tylko, dobra, do tyłu ruszam na chwilę, bo będę musiał to, dobra, do przodu. E, e, prze-, przetrząsamy sobie na dwójeczce sześćdziesiątką, bo w realu też tak się robi z taką przetrząsarką na dwóje-, na dwójce. Możecie mi napisać, jakim wybiegiem przetrząsacie, takim pająkiem i sześćdziesiątką. Też mi napiszcie w komentarzu. E, ja ten odcinek nagrywam poprzy tamtym od-, odcinek, tamtym odcinkiem, a tym jest po dwadzieścia minut odstępu, bo ten, więc można tak powiedzieć, że od-, nagrywam jeden za drugim odcinkiem, więc tak, bo dzisiaj mamy niedzielę, godzina, e, niedzielę, niedzielę dziewiętnastego marca, godzina ósma trzydzieści, a ja to nagrywam, więc tak, więc łapeczka mi się oczywiście należy, więc tak, łapeczka mi się należy, więc tak, kurde, o matko, trochę mi jest słabo się robi, co nie, ale dobra, dobra, ale co, kurde, kurde, co jest, słabe hamulce w sześćdziesiątce, kurde, słabe hamulce w sześćdziesiątce, hamuj to, hamuj, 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 ham.
Ja pierdzielę. Słabe hamulce w sześćdziesiątce. Wpadliśmy do wody. O matko. O matko. A mówiłem, żeby zrobić te hamulce, a to nie, a to nie, nie, nie. A teraz wpadliśmy do wody. Kurde. Ja nie wiem. Ja nie wiem. Żeby wpaść do wody, to jest dziwnie. Dziwnie, ale co? Widzimy się. Więc co? Ja dzwonię po kolegę, żeby mnie tu wyciągnął. On przyjedzie jakimś chyba John Deere'kiem. Więc co? Widzimy się po krótkim cięciu. Więc co? Witam was bardzo serdecznie po krótkim cięciu i tak. Mamy pająka, tutaj już pająka postawiłem, wziąłem to. Pajączek był oczywiście letki, tam wziąłem to za linkę i go wystawiłem i co? Przyjechał John Deere'kiem, kolega mi pożyczył takiego John Deere'ka sześćdziesiąt dwa trzydzieści, on ma chyba tam sto koni, jak się nie mylę i co? Linka zaczepiona, wyciąganie, no niestety Ursus C trzysta sześćdziesiąt nasza nie odpala, więc no niestety nie odpalimy jej, ale linka zaczepiona i co? Wsiadamy do John Deere'ka, odpalamy, w sumie był odpalony, ale fajny w środku. I co? Pomalutku go wyciągamy. Ale on nawet, no to bez problemu wyciąga. Dobra. Dobra, no. I co? Wyciągnęliśmy, nic się nie stało, sześćdziesiątce nic. Nie wiem, kurde. Ale dziwno, ale ten akcja. Więc co? Przód, e, silnik pewno jest zalany, bo nie odpala, ale to się tym, ale tym się zajmiemy w kolejnym odcinku, a w tym odcinku ja się z wami żegnam. E, do kolejnego odcinka, na razie, cześć!